Witam wszystkich. Dzisiaj, tak jak obiecałem, zrobimy gigantycznego pączka o wadze 120 kg. Lecimy! Idziemy do sklepu. Kupiliśmy 6 litrów oleju, 40 kg mąki, 40 kg cukru, wiele opakowań mastyksu, proszek do pieczenia, skrobie, wiele różnych barwników, mrożone truskawki, 8 kg mleka skondensowanego, 2 pudełka jaj kurzych. Kładziemy to wszystko na kasę. Wszystkie te produkty kosztują $356. Zaczynamy wyrabiać ciasto. Otwieramy pudełka. Wyjmujemy wytłaczanki z jajkami. Dzielimy na pół ten stos kurzych jaj. Stawiamy na stół dwa plastikowe pojemniki. Teraz rozdzielamy każde jajko na żółtko i białko. Nic skomplikowanego, ale mamy ich 630. Rozdzielenie ich zajęło 2 godziny. Zrobione. Wypełniliśmy pojemniki po brzegi. Teraz bierzemy 3 duże miski. Nabieramy żółtka za pomocą miarki i taką samą ilość wlewamy do każdej miski. Teraz potrzebujemy cukru. Otwieramy worki. Rozsypujemy do misek. Dodajemy również po litrze wody. Mieszamy za pomocą miksera budowlanego. Masa powinna zwiększyć swoją objętość i stać się biała. Teraz potrzebujemy 6 litrów oleju. Otwieramy go i wlewamy taką samą ilość do każdej z misek. Co to za ciasto bez mąki? Otwieramy ją I wsypujemy do misek 40 kg mąki. A żeby ciasto było bardziej puszyste, dodajemy proszek do pieczenia. Otwieramy, pół kilograma do każdej miski. Po raz kolejny dobrze mieszamy mikserem budowlanym. W trakcie dodawaliśmy jeszcze wody, bo ciasto wyszło bardzo gęste. Teraz przejdźmy do białka z jaj. Potrzebujemy 4 miksery i jeden robot kuchenny. Białka zaczerpujemy za pomocą dzbanka z miarką, a do robota wlewamy dokładnie 300 ml, a do mikserów odmierzamy o połowę mniej, po 150 ml. Napełniamy je. Włączamy. W tej chwili mamy 5 porcji białek, które ubijają się jednocześnie. Czekamy, aż się spienią. Do dwóch misek wlewamy białka z 4 małych mikserów. Do trzeciej miski białka z robota. Mieszamy łopatką ostrożnie, aby zachować jak najwięcej pęcherzyków powietrza. Zrobiliśmy sobie taki mini taśmociąg i podczas gdy jedna osoba odmierza i ubija białka, druga, czyli ja, miesza je z ciastem. I tak przez 3 godziny. To wszystko, ciasto jest w końcu gotowe. Jest o wiele bardziej płynne. Jedynym sposobem na zrobienie dużego pączka jest upieczenie go w formie zrobionej na zamówienie. Wygląda jak fabryczna. Otwieramy olej w sprayu. Spryskujemy nim wnętrze. Przyklejamy do niego pergamin. Musimy pokryć nim całą formę. I w końcu wlewamy ciasto z wszystkich trzech naszych misek do formy. Zrobione. Ciasto upieczemy w naszym ogromnym piekarniku. Całość z blachą waży 150 kg. Przenosimy go do piekarnika.
Wsuwamy do środka. Ale to nie wszystko. Trzeba go podnieść, a pod spód włożyć tarczę hamulcową z łożyskiem. Teraz tę konstrukcję można bardzo łatwo obracać. Zapalamy palnik. Zamykamy piec. Utrzymujemy temperaturę na poziomie 160 stopni. Co 2 godziny lekko uchylamy drzwiczki, pociągamy za sznurek i obracamy formę tak, aby ciasto piekło się równomiernie. W czasie, gdy pączek się piecze, przygotujemy krem, który znajdzie się w środku. Otwieramy zamrożone truskawki. Wsypujemy do dużego garnka. Stawiamy na kuchence. Potrzeba pół godziny, aby truskawki się rozmroziły i puściły sok. Dodajemy 2 kg cukru. Ubijamy za pomocą blendera zanurzeniowego. Teraz potrzebujemy mleka skondensowanego. Przecinamy folię i wyciskamy mleko skondensowane do garnka. Otwieramy 2 kg skrobi. Wsypujemy do garnka. Mieszamy aż do uzyskania jednolitej konsystencji. Używamy trzepaczki, aby rozbić wszystkie grudki. Dodajemy różowy barwnik. Mieszamy. Następnie wlewamy tę mieszankę do masy truskawkowej. Mieszamy. Zaczyna gęstnieć. Potrzebujemy takiego gęstego kremu. Rozwijamy taki specjalny worek do robienia opakowań próżniowych. Odcinamy około metra. Rozcinamy go wzdłuż. Trzy takie długie worki łączymy w jeden duży. Powstaje taki cukierniczy worek. Odcinamy końcówkę. Wsuwamy taką żelazną rurkę, mocujemy opaskami plastikowymi. Odcinamy. Napełniamy worek naszym kremem truskawkowym. To wszystko. Teraz przystępujemy do zrobienia lukru. W tym celu przekrawamy cytryny na pół.
Wyciskamy z nich sok w takiej maszynce. Super wyciska sok. Jest to o wiele wygodniejsze i szybsze niż rękoma. Gotowe. Mamy całą miskę kwaśnego soku z cytryny. Przefarbujmy go na różowo. Drugą rzeczą, którą potrzebujemy do zrobienia lukru, jest cukier puder. Dużo cukru pudru. Otwieramy go i wrzucamy do dużej miski. Następnie partiami wlewamy zabarwiony sok z cytryny. Mieszamy. Następnie z tej konsystencji robimy gęsty lukier. Ostatni etap tej zabawy, otwieramy mastyks. Jest dosyć gęsty, więc wkładamy go do mikrofalówki. Po podgrzaniu jest dużo bardziej miękki. Do 4 brykietów mastyksu dodajemy różne kolory. Porządnie zagniatamy rękoma, aż barwniki dadzą kolor. Gotowe. Przekładamy do kwadratowych foremek. Dociskamy mastyks rękami. Powtarzamy to samo z każdym kolorem. Potem po prostu kroimy go w plastry. Robimy taką powiększoną posypkę. Wycinamy wszystkie kolory. Pączek się już upiekł. Wyjmujemy go z pieca i wnosimy do studia. Nakładamy na formę specjalną pokrywę, aby odwrócić ją do góry nogami. A następnie zamykamy. Odwracamy. Odblokowujemy elementy mocujące. Podnosimy formę. Odrywamy cały zbędny pergamin.
Teraz pączek jest gotowy do przeniesienia na stół. Kształt jest trochę dziwny, ale wygląda jak pączek, więc nadziewamy go naszym kremem. A teraz lukier. Po prostu polewamy nim pączka. I na koniec posypujemy kolorową posypką. No i proszę, tak jak obiecałem, zrobiliśmy ogromnego pączka ważącego 120 kg, a jego wykonanie zajęło 3 dni. Myślę, że to było warte waszych lajków i subskrypcji kanału. Rozetnijmy go i zobaczmy, co jest w środku. Witam wszystkich. W widosie z ogromnym bounty zapytałem was, jaki baton chcielibyście, żebym powiększył? Większość wybrała Twixa, więc zróbmy najbardziej gigantycznego Twixa w historii. Najpierw zobaczymy, co jest w środku. Otwieramy go, przecinamy i widzimy warstwę herbatników, następnie karmel, a na zewnątrz mleczną czekoladę. A teraz chodźmy do sklepu. Pierwszą rzeczą, której potrzebujemy, jest mleko skondensowane, a dokładniej nierealna ilość mleka skondensowanego. Potrzebujemy 215 puszek. Weźmiemy też 6 pudełek cukru pudru, całych 55 kg mąki, 3 pudełka margaryny, 12 butelek z jajami, w każdej z nich znajduje się po 20 jajek. Koniecznie mleczna czekolada. To wszystko. Z dwoma całkowicie wypełnionymi wózkami kierujemy się do kasy. Nasze zakupy wyniosły 574 dolary. To dużo pieniędzy, ale cóż, robimy przecież ogromnego Twixa. Zaczynamy od zrobienia ciastka, z którego składa się Twix. Bierzemy 16 opakowań margaryny i duży garnek. Rozpakowujemy margarynę i wrzucamy ją do garnka.
Wypełnimy go po brzegi. Wystarczy postawić garnek na kuchence i poczekać, aż cała margaryna stanie się płynna. Aby zrobić dużo ciasta, bierzemy tę ogromną miskę. Potrzebujemy 30 kg mąki. Nożyczkami otwieramy opakowania i przesypujemy mąkę do miski. Roztopioną margarynę zdejmujemy z kuchenki i wlewamy. Bierzemy kartony z cukrem pudrem. Otwieramy i 3/4 całego cukru pudru wsypujemy do miski. Pozostało nam do dodania 120 jajek, albo po prostu 6 butelek z jajami. Aby wszystko to dobrze wymieszać, użyjemy takiego miksera budowlanego. Ciasto jest bardzo gęste, a i ręce już wysiadają od trzymania tego miksera, ale na szczęście ciasto jest już gotowe. Paluszki Twix będziemy robić w takich blachach. Najpierw wlewamy do środka trochę oleju. Rozprowadzamy go dokładnie po całej powierzchni i przykrywamy pergaminem.
Lines, we're done talking about it. A spark turns into fire, and we're not sorry about it. If you're not sleeping tight, you know we're onto you hear.
Gotowe. Stawiamy formy na podłodze i rękoma przenosimy ciasto do formy. Wygładzamy.
Take it to the streets.
Wypełniliśmy już jedną formę. Teraz musimy zrobić to samo z drugą. Zrobione. Wstawiamy formę z ciastem do naszego ogromnego piekarnika.
Zamykamy drzwi. Zapalamy palniki. Nasze ciasteczka będą się gotować przez całą noc w temperaturze 190 stopni. Przekładaliśmy formy w nocy, ponieważ strona z palnikiem piecze się szybciej. Sprawdzamy rano co i jak. Na oko wydaje się, że wszystko ok. Na wierzch kładziemy kawałek sklejki i odwracamy. Nadchodzi minuta zgrozy. Okazało się, że nasze ciastka wcale się nie upiekły przez całą noc. Byliśmy wkurzeni, to mało powiedziane, no ale cóż. Zrobiliśmy wszystko od nowa. Tym razem ciastka piekły się cały dzień i całą noc. Oczywiście przy takim długim czasie pieczenia wierzch się przypalił. No ale to nic wielkiego. Przy użyciu noża usunęliśmy wierzchnią spaloną warstwę. To wszystko. Ciasteczka są uratowane. Ta górna warstwa będzie spodem Twixa. Bierzemy małą porcję zakupionej czekolady. Stawiamy dwie miseczki i po prostu rozbijamy czekoladę o stół. Otwieramy je, a następnie wsypujemy odłamki do miseczki. Napełniamy w ten sposób, aż miski będą wypełnione po same brzegi. Stawiamy miski na garnek z wrzącą wodą. Kiedy czekolada zaczęła się topić i zmniejszać swoją objętość, zdaliśmy sobie sprawę, że to nie wystarczy. Bierzemy kolejną porcję czekolady i napełniamy nią większą miskę. Też stawiamy ją na parę. Przynosimy formy do studia. Pierwsza partia czekolady już się rozpuściła. Dwie miski wylewamy z wierzchu na ciastka. Rozprowadzamy dokładnie czekoladę. Do drugiej formy wlewamy dużą miskę czekolady. Również rozprowadzamy. Po bardzo długim czasie czekolada w końcu zastygła. Kładziemy na wierzch kawałek sklejki i odwracamy. Usuwamy pergamin. Ciasteczka wyszły po prostu rewelacyjne. Używając szpachli, tata zapełnia ostre rogi formy, aby była zaokrąglona. Następnie przykrywamy wszystko pergaminem. Przynosimy formy do studia i zaczyna się kolejny etap. Karmel dla Twixa. Do zrobienia karmelu potrzebny jest cukier puder i nierealna ilość mleka skondensowanego. Otwieramy paczki.
Wyciągamy 5 puszek i otwieramy. Użyjemy dwóch patelni jednocześnie, więc otwieramy 10 puszek. Mleko skondensowane wlewamy na patelnię. Dodajemy po chochelce cukru pudru i na średnim ogniu podgrzewamy całość, aż uzyskamy brązowy karmel. I gotowy karmel wlewamy do formy. Taką operację musieliśmy powtórzyć wiele, wiele razy. Robiliśmy karmel, a mleko skondensowane się nie kończyło. W sumie staliśmy przy kuchence z tym karmelem przez 9 godzin. Formy są wypełnione karmelem do połowy. Tego powinno wystarczyć. Wyrównujemy. Karmel przeleżał w zamrażarce przez całą noc. Wyjmujemy go z formy i kładziemy na wierzch herbatników. Usuwamy cały przylegający pergamin z karmelu. Teraz bierzemy resztę kupionej czekolady. Znaleźliśmy nawet trochę gorzkiej czekolady, która została po innym projekcie. Stawiamy na stół gigantyczny garnek i wrzucamy do niego wszystkie czekoladki. Zrobione. Bierzemy 3 mniejsze miski i wypełniamy je kostkami czekolady. Roztapiamy je na parze. Czekolada jest roztopiona i płynna. Polewamy nią baton. Wygładzamy całość szpachelką, aby uzyskać równą warstwę czekolady. Wylewamy całą roztopioną czekoladę.
Ponownie napełniamy miski czekoladą. Roztapiamy i próbujemy wypełnić wszelkie nierówności. Do ostatniej polewy dodajemy olej i porządnie mieszamy. Dzięki niemu czekolada będzie się bardzo ładnie rozprowadzać i błyszczeć. Polewamy. Wykładzamy szpachelką, a łyżką robimy charakterystyczne rowki na wierzchu. Drugi paluszek Twixa również polewamy. Rysujemy ten wzór. Kiedy czekolada zastygnie, nasz gigantyczny batonik Twix jest gotowy. Waży 220 kg. Jego wykonanie zajęło 5 dni i ma 1 078 000 kalorii. To niewiarygodna ilość. Przekrójmy go wreszcie. Ta czekolady wyszło mało, ale mimo wszystko wygląda jak Twix. Weźmiemy kęsa. Jest naprawdę dobry i nawet smakuje jak Twix. A jeśli chcecie, żebyśmy zrobili jeszcze jakiś ogromny batonik, kciuki w górę. Liczymy na więcej niż 350 tysięcy polubień. W komentarzach głosowanie, co zrobimy w następnej kolejności: Skittles, Batonik Lion lub Nuts. To jeszcze nie wszystko. Stoczymy z tatą kulinarną bitwę. Przyrządzimy ogromne strusie nogi. Oglądajcie, aby zobaczyć, kto wygra. Do widzenia się z Państwem.